Siemka widzowie, z tej strony Kaktus, a w tym filmie pokażę wam moją reakcję, którą nagrywam w tej chwili na moją piosenkę, która pojawiła się 23 sierpnia 2021 roku i swoją drogą była to moja pierwsza piosenka na tym kanale, która została usunięta z powodu hejtu, a dzisiaj podstawówka się skończyła, więc na YouTube wraca. Jeszcze przed moją reakcją pamiętajcie o subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem i zostawieniu łapki w górę, ponieważ to naprawdę podbija zasięgi. Zostawcie jakiś miły komentarz, no i od dzisiaj możecie, słuchajcie, słuchać tej piosenki już właśnie na YouTube, moim kanale, to jest z 23 sierpnia. Tutaj scrollujemy sobie wszystkie moje filmy do tej pory. I to był, o, to jest tu, widzicie? Kaktus, gdzie jest stary kaktus, Fortnite piosenka. Więc dajemy od początku, dajemy na maksa. Ja będę to co prawda pauzował tam. W ogóle patrzcie, 4K jest jakość. Dobra, ja nawet nie wiedziałem, o, czekajcie, dobra. Uwaga, słuchamy, puszczamy. I pamiętajcie widzowie, ja dotrzymam obietnicy, 1000 like, kolejna nuta, mamy 83, więc no troszeczkę jeszcze nam brakuje, no? Miejmy nadzieję, że się uda, no być może też w wakacje coś nagram, dobra, słuchajmy. Ale w ogóle jak słucham tych piosenek, to mam teraz takie wspomnienia, że to jest masakra. Ja miałem fajny głosik wtedy. Słuchajcie, teraz będzie.
Mówią kurczę, abym przestał, gdzie jest stary kaktus?
On utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera.
On utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera. Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał. Mówią kurczę, abym przestał, gdzie jest stary kaktus? On utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera. Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał. Gdy było salty, to było marzenie, więc nie mogę spać, bo donate'ów nie włączyłem. Czuję spocenie, mimo że słaby jestem.
Ale według mnie ta nuta, jak na moje możliwości, które miałem w tamtym okresie, była naprawdę git.
Twe przepocone kolce kują mnie, ej. Chcą, by piosenka było jak ze snów, ej. Kaktus dostał szansę, no i Apex trójkę. Pragnę Aeroxa, teraz nie później. Mówią kurczę, abym przestał, gdzie jest stary kaktus?
Więc jakby dla mnie to było mega git. Nie wiem, teraz 4 razy to leci, nie?
On utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera. Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał. Mówią kurczę, abym przestał, gdzie jest stary kaktus? On utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera. Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał.
Ja teraz, widzowie, mogę wam zaśpiewać całą tą zwrotkę, łącznie jakby razem ze swoim starym głosem, patrzcie.
Mówią kurczę, abym przestał, gdzie jest stary kaktus?
Czy abym przestał, gdzie jest stary kaktus, on utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera.
On utopił się w donatach, żądam tutaj bana dla tego spamera. Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał.
Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał.
Mówią kurczę, abym przestał, gdzie jest stary kaktus, on utopił się w donatach.
I to już chyba jest ostatni albo przedostatni jeszcze raz, nie?
Żądam tutaj bana dla tego spamera. Ja spamera lubię, lecz już dawno zdedał.
No już koniec. Według mnie ta nuta, jak na moje możliwości w tamtym okresie, była naprawdę świetna. W sensie ona według mnie była no totalnym kozakiem. I nie wiem szczerze, czemu była tak hejtowana w szkole. Aczkolwiek dobra, no to wiecie, no. Nie moja sprawa. Ogólnie są wyzerowane komentarze ze względu na to, że było to na prywatnym. No ale teraz możecie wbić i skomentować po tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Też miniaturkę, kurczę, nie wiem w ogóle, czy mam jeszcze na tym komputerze. Miejmy nadzieję, że mam, żeby móc wstawić do miniaturki, bo tak to będę musiał prosić Mosiego, żeby mi znowu zrobił, bo to robił Mosi. Przy okazji możecie wbić na film z wczoraj, który pojawił się tutaj, Trocinowy Lotos, co to i jak działa w Fortnite. No i ja będę się, widzowie, z wami żegnał. Być może, bo jakby ja to nagrywam 23, nie? Więc jakby prawdopodobnie odpalę za chwilę live'a, aczkolwiek wy i tak widzicie to 24 około godziny 9. Więc po prostu zostawcie suba z dzwonem, nie, bo teraz spadły trochę. No i ja się będę z wami powoli żegnał, więc trzymajcie się, siemanko.